Witajcie, kochani, witajcie. Będziemy mówić o tygodniu od dwudziestego dziewiątego lipca do czwartego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. No i dzisiaj będzie tak trochę ostrzej, ponieważ kiedy myślę i przygotowuję się i odczuwam tę energię, o której będę mówić, no to już czuję, już wam mówię, co czuję i co sama przechodzę. <laughs> Dlatego w tyle za chwilę wyjaśnię, co macie. Będzie dużo frustracji w sierpniu. W związkach, ale i wszędzie indziej. W związkach, bo Wenus tutaj odgrywa cały miesiąc wielką rolę. Także lew, panna, Jowisz, który czegokolwiek dotyka, rozdmuchuje, powiększa. No, Uran, szok niespodzianki i tak już się zaczyna od drugiego. Przygotujcie się, załóżcie pasy bezpieczeństwa w związkach, tylko tyle powiem. Ponieważ to także miesiąc bardzo karmiczny. Co dobre, gdzie ludzie się naprawdę kochają, dbają o siebie, szanują siebie. Będzie dobrze, bo rozsądnie do tego podejdą. Okej, może się różnimy i może jest czas taki właśnie, jak Grace mówi, denerwujący i tak dalej. Trzeba być elastycznymi, żeby się nie złamać. Ale będą i uparci, i nierozsądni. I zaprą się nogami i może się rozpaść. To tyle. Więcej będę mówiła na Patronie poziom jedenaście jedenaście i specjalne czytanie na nów Księżyca w Lwie na pięć pięćdziesiąt pięć. No i czwartego mamy nów Księżyca we Lwie. I Księżyc, i Słoneczko jest w dwunastu stopniach trzydziestu trzech minutach. Lew. Lwie serce. Tak. Ludzie będą bardziej odważni. Kiedy słońce jest we lwie, jest u siebie. Najlepiej czuje się w znaku lwa. Nów Księżyca teraz jest też we lwie. I po tym, co działo się drugiego, trzeciego, hmm, zaryczy lew, bo zaryczy. Wenus we lwie tego dnia jest najpierw w dwudziestu dziewięciu stopniach. To jest stopień krytyczny. Wenus to miłość, związki, przyjemności, kasa.
Romansiki posiadłości. No i tu właśnie może być, że ten lew naprawdę zaryczy i coś się zakończy. I coś się zakończy. I potem dziesiąta dwadzieścia trzy wieczorkiem w Nowym Jorku, czyli już następnego dnia czwarta dwadzieścia trzy rano w Polsce. Wenus wyjdzie ze znaku lwa i przejdzie do Panny. A więc cały dzień czwartego w ten nów księżyca Wenus będzie w dwudziestu dziewięciu stopniach, czyli tym stopniu krytycznym, co się kończy. Żeby potem przejść, od zera zaczynam, jestem praktyczna, konkretny. Poczujemy, że chcemy spełniać swoje marzenia. No więc to jest wszystko pięknie, ładnie. To jest naj, najbardziej charakterystyczne dla tego tygodnia, a że od piątego, więc w Polsce jeszcze to dojdzie tego piątego, a w Stanach następnego dnia Merkury zacznie się cofać. Więc już tego czwartego i od pierwszego już będziemy czuć tę energię. Dobrze gada, ale zęby źle składa, ten mówi o chlebie, ten mówi o niebie. A czy to faktycznie tak jest, więc to też trzeba sprawdzić i do tego się przyłożyć. Ale wiecie, taka podminowana i bardziej ostra to ja jestem, jak tam czytam, czy niektóre komentarze, ręce opadają, a chociaż dziękuję za te komentarze, ale od razu widać, kto jest na jakim poziomie, kto <laughs> rozumie w ogóle, co ja mówię. Wy, którzy mnie zawsze słuchacie, to ja tylko minę zrobię, wy wiecie, o co chodzi. Wy wiecie, wy rozumiecie. Natomiast inni, ci spod mchu i paproci i może na pierwszym życiu, będą się rzucać, a będą się rzucać. I wiecie co? Skojarzyło mi się, <clears throat> bo akurat tak się składa, że dzisiaj przed samym tym czytaniem. Czytam, że ktoś wchodzi na link mój i nie może dojść do mojej usługi, nie może zakupić czytania. Więc oczywiście taka rzecz od razu ciekawi mnie, co jest grane. Wchodzę i faktycznie ja nie mogę wejść. Ja mogę wejść ze swojej strony internetowej. Ja wchodzę na to i od wewnątrz wchodzę, ale tak jak pod filmikiem jest link, ja nie mogłam. Więc od razu do nich zadzwonić i w ogóle, Boże, co trzeba przejść. Co trzeba przejść, żeby się w ogóle dostać. A jak już się dostałam, To był człowiek, który od razu wiedziałam, że nie ma pojęcia o tym, o czym ja mówię, czego dotyczy problem. Więc ja mówię, słuchaj, ja wiem, że ty nie wiesz, więc daj mi kogoś, kto wie, kto rozumie, o czym ja w ogóle mówię. No ja wiem, ja wiem. Zmarnował mi ze dwadzieścia minut czasu, ale widzicie, gdybym rzuciła słuchawkę, po prostu odłożyła, nic bym nie załatwiła. Więc się z tą ciemnotą musiałam ciągać dwadzieścia minut albo dłużej. No już mówię, nie wytrzymam. Zatrudnia się dzisiaj ludzi i to nie od dzisiaj. Internet jest taki, wszystko chcą, żeby opłaty robić przez internet, a jeszcze nie tak dawno zahakowane było A T and T. Docierają do informacji. Zhakować już mogą dzisiaj wszystko. Ale tak, tak, płaćcie przez internet. No, gdzie tam po staremu jakiś kalendarz, długopis i, i kartka? To już przestarzałe. No, zostaliśmy zhakowani. Hmm. Hmm. I zatrudnia się ludzi, którzy zielonego pojęcia nie mają, co robią. Ale tym też trzeba pomóc, mówią demokraci. Republikanie tak nie myślą. Republikanie to biznes. Pracujesz, masz, nie pracujesz pod mech i paprocie. Chyba że masz ku temu prawdziwe powody zdrowotne i tak. To jest jeszcze zupełnie co innego. Ja nie mówię o tym. Legat, leń, no to demokrata. Wczoraj od jednego usłyszałam. Hmm. Republikanie to tylko dla bogatych. No właśnie. Za to demokraci dla legatów, leni, obiboków, nieuków, którzy nie chcą się przyłożyć do niczego. I właśnie przez takich cierpią ludzie, którzy mają biznes, którzy są profesjonalni, którzy chcą, żeby wszystko działało jak trzeba, bo swoich, jak to ja mówię, klientów, pacjentów traktują poważnie. No a taki się zgłosi. Hmm. Widać, wolno mówi, a jeszcze wolniej myśli. No i wreszcie dał mi kogoś, specjalistę, który wcale nie był od tego. Tyle zrozumiał. I ja widzę, że ten specjalista od czego innego już od razu czuję, że on rozumie. <laughs> Więc ja mówię, ja wiem, że ty wiesz. Mimo że ty jesteś od czego innego, ale ja wiem, że ty mi pomożesz. No i wytłumaczył mi, bo szybko poszedł, blu, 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 jak to człowiek, który rozumie, o co chodzi.
No i pokazał, przysłał mi w e-mail to, co widzicie na załączonym obrazku, że niektóre serwery, na przykład w Niemczech pokazuje, czy tutaj na tle Stanów Zjednoczonych, nie działają. A jak nie działają, no to i nie można wejść na moją stronę internetową. Ale od razu pocieszył mnie, słuchaj Grace, zajmie do dwóch godzin i będzie naprawione. Więc słuchajcie, cierpliwie, to, że w tej chwili nie ma, to nie znaczy, że nie będzie za chwilę, trzeba sprawdzić. I to jest następna rzecz, która mnie frustruje. Ponieważ ja kiedyś, widzicie, mówiłam wam, ja to przewidywałam, że tak będzie pewnego dnia, że będą dwa rodzaje stylu życia. Albo za murami widzę, tak, wszyscy na internecie i wszyscy tak, wszyscy tak, właśnie to, co ja chcę robić, tyle że podcinanie nóg. No bo co? Bo rządzą demokraci. Najlepiej to by było zamknąć w ogóle. Tak jak na je, na, no był ten jeden dzień, że co ja wam mówiłam, że coś wybuchło i nie było elektryczności i nie było internetu. Okazuje się, że to było globalnie. To nie tylko było tutaj, gdzie ja jestem, w New Jersey w Stanach. Więc tak by najlepiej było. Niech ludzie dzisiaj w ogóle nie porozumiewają. Nie wiedzą, co się dzieje. I jak to stado owiec, zrobimy z nimi wszystko, co tylko zechcemy. Tak nie myślą republikanie. Republikanie to biznes, ambicja, do przodu, a nie to, co tym nie jest. Już nie chcę się powtarzać. Ja widzę tu legata. Jestem uczulona na legatów. A ci, co zatrudniają legatów, bo tak wypada. Hmm. Rządzą demokraci, tak wypada. Robią może dobrze dla siebie, bo im mniej płacą. A ten legat, a, czy się stoi, czy leży, to tam parę dolarów się należy i jakoś to idzie. Tyle, że dla ludzi takich jak ja, to jest absolutnie końcem. Więc to było ten jeden świat, gdzie właśnie ci ambitni i tak dalej, a ten drugi świat nie ma internetu. To jest ta moja wizja kiedyś, lata temu. Nie ma internetu. Nikomu nie zależy na internecie. Uprawia swoją ziemię, ogródek, wszystko sam ma. Prawie jest samowystarczalny, jeśli chodzi o owoce, warzywa. Czasami off-grid, co oznacza, że nie potrzebujesz nawet elektryczności, czy sam sobie wytworzysz. Tak.
Jeszcze i tak będzie. Bo jak legaty będą obsługiwać te serwery i to wszystko, co my mamy, no ten tutaj legat, pracownik, tu gdzie ja mieszkam, podjedzie samochodem, akurat ktoś się wyprowadził z sąsiadów, więc on tam sprząta, tak, malują, no to, co trzeba zrobić, żeby wyglądało dobrze. Słuchajcie, tylko wystarczy po, popatrzeć na tego człowieka i wiem od niego samego, że on dobrze zarabia. Przyjedzie samochodem, jak żółw takim tempem wejdzie do tego mieszkania i za dziesięć minut wyjdzie. Papieros, musi się przejść na telefonie, na komórce. I tak co pół godziny. To nie na moje zdrowie. To nie na moje zdrowie. I jeszcze w dodatku, jak dojdą ci, którzy w ogóle nie chcą pracować. W ogóle nie chcą. Gen Z. Zrobione tutaj były badania. Przychodzi dwa dni, popracuje i mówi hmm, stres, stres, ja tak nie mogę. Idę do domu. Potem daje znać, hmm, ja w dzień to nie lubię pracować, ja wolę pracować w nocy. No więc ta sztuczna inteligencja jeszcze dochodzi. Z tym, że z mojego doświadczenia wynika, że te pytania, które ja mam, nie ma odpowiedzi na ich stronach, nie można odpowiedzieć nijak, tylko muszę porozmawiać ze sobą. Już jak ja mam pytanie, czy wątpliwość, czy problem zgłaszam, to ja potrzebuję osoby i to nie byle kogo, tak jak dzisiaj, dwadzieścia minut się ciągałam z ciemnotą, tylko potrzebuję specjalistę, który ja wiem, że jak to jest specjalista, to zajmie mu do dwóch minut, wszystko jest rozwiązane, jeżeli nawet tyle. No więc gdzie ci specjaliści są? Czy będziemy się męczyć z tymi ciemnotami, legatami? No i do tych, co ich przyjmują. Ludzie, opamiętajcie się. Chyba że chcecie, żeby wasz biznes przestał istnieć. No, już się wypowiedziałam. Musiałam powiedzieć to, co mi leży na wątrobie, ale powiem wam, że taki szykuje się sierpień. Bo ta energia tego wszystkiego, o czym mówiłam do tej pory, te cofające się planety, i jeszcze zacznie cofać się Merkury, wy myślicie, że teraz trudno się dogadać? <laughs> Przygotujcie się. Trzeba będzie dużo cierpliwości. Czy ktoś może wyjechać na wakacje i nie mieć do czynienia z nikim innym? Najlepiej na jakiejś bezludnej wyspie. No to jest to, gdzie ja bym chciała się udać. Cóż z mojej ambicji, pracowitości. Okej. No, dobrze się zaczyna, <laughs> bo i zaczyna się nowy miesiąc, bo to jest od dwudziestego dziewiątego lipca do czwartego sierpnia, przypominam. I od razu dwie czwórki wyskoczyły, czyli aniołki mają nas w opiece. A ci, którzy oczekują tylko dobrych nowin i wszystko jest zawsze piękne i ładne, mm, polecam, może nie koziołka matołka, ale tak na czasie, Bolka i Lolka na wakacjach. No, i tam będzie fajnie. Spadnie, przewróci się, upadnie, od razu podskoczy, wszystko jest okej. Ja w ten sposób nie działam. Uuu, czwórka, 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 definitywnie. Aniołki są z nami. Dzięki Bogu Najwyższemu potrzebujemy właśnie tego i wiedzieć o tym, że tak jest. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Nasze modlitwy usłyszane i będzie odpowiedziane. Okej. Okay. Więc tak, zaczynamy. Wierzymy i mamy protekcję. Absolutnie na sto procent. Cudowna nowina, najlepsza. Na tym należałoby zakończyć. Ja mam nawet ten obrazek z tyłu za sobą wisi. Marzyciel, zaczynamy od zera. No i właśnie to jest to, co powiedziałam, jeśli słuchaliście wstępu na sierpień. Powiedziałam, że ja, taką biorąc temperaturę miesiąca, co mi się najbardziej rzuciło w oczy, to zero. Zero, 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 zaczynamy od zera, tak jak tego w Stanach Wenus wchodzi w znak Panny w zero stopni, piątego to będzie właśnie w Polsce zero. I te zera będą. To jest to, co bardzo rzuciło mi się w oczy. To nie znaczy, że nie będą inne rzeczy, <laughs> ale to zero jest dla, dla mnie takiej, patrzcie, aniołki zaraz potwierdziły. Idziemy za swoimi marzeniami. I to szczególnie z tym nowiem księżyca, czyli pragniemy czegoś, wierzymy w siebie, mamy więcej odwagi, idziemy za głosem serca. To jest lew. To jest znak ognia, akcji. My nie siedzimy, myślimy, we w to i w tamto. Nie. Idziemy za marzeniami i wierzymy, że to osiągniemy, że to już jest nasze i wiemy, że mamy protekcję aniołów. Przepięknie, co? I kobieta trzymająca serce, czterdzieści cztery, widzicie? Rybka, raczek, skorpionek może być, ale może to być oczywiście każdy. Znowu opieka anielska. I albo to jesteś ty kobietą, tą kobietą, albo jesteś z taką kobietą, albo właśnie kierujesz się własnym sercem. Czego pragniesz? Co jest dla ciebie ważne, istotne? I zaraz pod tą kobietą, która zresztą ma pięknego motyla na głowie, zmiany, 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 i Jowisz w bliźniętach na przykład. Mhm, to do mnie przychodzi właśnie. Królowa Pentakli, byk, panna, koziorożec. Więc to może być jakaś kobieta, która przychodzi do ciebie z poradą, z sercem i jest pod znaku ziemskiego byka, panny, koziorożca. Może ty dobrze sobie radzisz finansowo, masz jakiś dar, masz jakiś prezent, masz jakiś nowy, nowy kontrakt, umowę, ktoś chce ci pomóc, ktoś cię rozumie. Dla niektórych z was naprawdę finanse będą ważne w tym miesiącu. No i patrzcie, tylko na to powiedziałam i od razu jest piątka zmiany i to jest poczucie tej ofiary, ale ofiary w innym sensie. Nie tyle ofiary losu, to nie tam, gdzie z obrazu wylewa się woda, tylko to jest poczucie nie mam, nie mam, za, zawsze mam za mało. Oj, chciałabym więcej, czy chciałbym, tyle kasy, tyle złota tam jest. I też serce, tak, jest złoto, ale ciągle mało. Znacie takich ludzi? Ja znam. Wiecznie mało. No i nigdy ta osoba nie jest szczęśliwa, mimo że ma wszystkiego po uszy. Słucham mojego serca i słucham tego, co wiem, co rozumiem. Cztery kielichy, czyli gdzie indziej jest, że siedzi pod drzewem, ma trzy kielichy przed sobą i ręka boska podaje czwarty, ale on myśli o tym, czego nie ma, czego brak, dlaczego jest nieszczęśliwy czy nieszczęśliwa. Więc uważaj, nie przegap intratnej propozycji, znajomości, wiedzy słyszę.
umowy. Można łatwo tutaj się pomylić, pogubić. I teraz rodzina będzie bardzo ważna, więc może wakacje, może się coś urodziło, może zachodzicie w ciążę. Rodzina jest ważna i być może, że jest jakieś spotkanie rodzinne. I to by było wcale przyjemne spotkanie. Chociaż jeden może być tam ktoś, kto właśnie zawsze niczego nie ma i będzie narzekał. <laughs> Ale to dla jednej osoby. Jak jesteście tą osobą, to dajcie znać. Więc szykują się możliwości, szykuje się pomoc. Najważniejsze jednak i tak, i tak tu dla mnie jest to. Ten początek. I zaraz pod tym jest Archanioł Michał, czterdzieści dwa. Twoje modlitwy były otrzymane przez Boga, anioły. Odpowiedzi wkrótce nadejdą, ale może nie w takiej formie, jaką, jakiej oczekujesz, czego się spodziewasz. Bo to często tak właśnie jest, że my, o tak, tak, ja tego chcę i to tak powinno się stać i to, i to powinno być, a anioły mówią spokojnie, take it easy, może coś nadejdzie o wiele lepszego. I to jest to, co ja widzę. Ja poproszę jeszcze o jedną wiadomość, muszę pomyśleć. Mhm, z tych, okej. Cesarzowa, no kochani, no. No widzicie, zaczęło się marzycielem cudownie i kończy się cudownie. Kreuję, co ja wybieram naturalnie, co jest moją radością. Wiecie, jeżeli chcecie zajść ciążę, w ciążę, to teraz jest ten czas. Może jesteście w ciąży, dbajcie o siebie. Może coś tylko patrzeć, jak się urodzi, w tym myśl, idea, ale zmiany, zmiany, dużo motyli. Cesarzowa to wszystkie królowe razem wzięte. Ona rozumie, jak kreować, ona słucha intuicji, ona myśli logicznie, ona działa, ona kreuje, ona upiększa, ona rodzi coś nowego, czy kogoś nowego. Obfitość, sukces. No widzicie, jak cudownie? Także gorąco pozdrawiam, ściskam. Jak ktoś chce wiedzieć więcej, zapraszam na Patrona.
Wszystkim patronom dziękuję, że jesteście. Dziękuję za subskrypcję. Czekam tej setki. Opierając się na prawdzie i na tym, co przeczuwam, że powinnam bądź nie powinnam powiedzieć. To już zostawcie mnie. Jeszcze raz mówię, to nie koziołek i matołek, to nie mech i paprocie, to nie Bolek i Lolek na wakacjach, chociaż to było bardzo fajne. Bardziej jeżeli już, to ten pomysłowy Dobromir i ta żarówka. Bem, zapaliła się i już wiem, przebudziłam się, czy przebudziłem do czegoś. Buziaczki, uściski, mm, kocham was bardzo. Trzymajcie się, dużo poczucia humoru, bo będzie potrzebne.